Gość Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
A z nami jest pan Piotr Kucharczyk, prezes Fundacji To Ja Dziecko imienia Kamilka Mrozka z Częstochowy. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam panie redaktor, witam państwa.
Światowy Dzień Sprzeciwu wobec Bicia Dzieci w dwudziestym pierwszym wieku to brzmi jak anachronizm, że na świecie musimy w tych czasach jeszcze głośno mówić o tym, że używanie kar fizycznych, cielesnych jest albo powinno być absolutnie zakazane.
Tak, to prawda. Niestety tak to wygląda i tutaj chciałbym się głównie odnieść do przemocy wobec dzieci w Polsce, ponieważ tutaj w tym kraju żyjemy i tutaj jakby skupiamy się najbardziej nad tym, nad tym problemem.
Hmm.
Ten problem, chociaż nadal jest olbrzymim problemem, to jednak wciąż występuje brak dostępnych i pełnych statystyk. Z tych statystyk, które pochodzą z badań organizacji społecznych, to przede wszystkim badania prowadzone w latach ubiegłych, które są cyklicznie prowadzone przez Fundację Dajemy Dzieciom Siłę. I tutaj jeżeli chodzi o same statystyki, to trzeba powiedzieć, że z ostatniego raportu z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego wynika, że aż siedemdziesiąt dziewięć procent dzieci i nastolatków, a więc osób w języku prawniczym określanych jako małoletni, doświadczyło w swoim życiu przemocy lub zaniedbania, z czego aż pięćdziesiąt dwa procent w roku poprzedzającym badanie. Natomiast sama, sam ten dzień dzisiejszy, tak, bo o nim przede wszystkim będziemy mówić, mówi o przemocy fizycznej. Trzeba pamiętać o tym, że ten klaps tak zwany, tak, nie jest metodą wychowawczą, jest formą przemocy. I tutaj badania, które są prowadzone, nie pozostawiają żadnych wątpliwości, że przemoc, nawet ta uznawana za taką mniej drastyczną, tak, bo wciąż gdzieś tam pokutu-, pokutuje takie stwierdzenie, że klaps to nic takiego, ale niestety nawet ten klaps ma bardzo negatywny wpływ na rozwój dziecka.
Jeszcze o tym porozmawiamy, panie prezesie, ale najpierw to jeszcze może te dane, na które pan się także powołuje.
Osłabia jego, tak.
Ostatni barometr postaw wobec przemocy, wobec najmłodszych przygotowany przez Fundację Dajemy Dzieciom Siłę wskazuje, że jedna trzecia Polaków dopuszcza stosowanie kar cielesnych. Dlaczego tak jest w naszym kraju, że ciągle istnieje takie przekonanie, że rodzic, opiekun może karać dziecko wedle swojego uznania?
W Polsce pokutuje rzeczywiście taki pogląd, że dziecko jest własnością swoich rodziców, czyli takie bardzo przedmiotowe traktowanie. Natomiast walczymy z tym i my jako fundacja i też Rzeczniczka Praw Dziecka, ale i inne organizacje działające na rzecz dzieci, walczymy z tym, z tym przekonaniem i też tutaj ustawodawstwo, między innymi ustawa zwana ustawą Kamilka, czyli ustawa o przeciwdziałaniu przemocy, mówi o takim uprzed-, u, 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 upodmiotowieniu dziecka, a nie o traktowaniu go jako przedmiot. Dziecko nie jest własnością swoich rodziców. Rodzice powinni zapewnić temu dziecku opiekę, powinni zapewnić temu dziecku komfort ekonomiczny, psychiczny, emocjonalny. No między innymi należy tutaj wspomnieć o tym, że takie dzieci kiedyś będą obywatelami i tutaj tymi obywatelami dorosłymi, no są obywatelami również w tej chwili, ale będą obywatelami dorosłymi, którzy będą potem mieli swoje rodziny, będą wychowywać kolejne pokolenia i to, co oni wyniosą z domu, no to niestety będzie rzutowało bardzo mocno na ich przyszłość. Tutaj rodzice tłumaczą się przeciążeniami emocjonalnymi, tak, przekonaniem o skuteczności kar fizycznych, ale też pokutuje takie powielanie wzorców znanych ze swojego dzieciństwa.
No właśnie, na ile to jest wynik tych doświadczeń dorosłych, którzy teraz wychowują swoje dzieci, a którzy no, również byli podlegani, byli poddawani takim, a nie innym metodom wychowawczym.
To trudno powiedzieć, bo tutaj rzeczywiście trzeba byłoby jakieś kompleksowe badania przeprowadzić w tym zakresie. Natomiast rzeczywiście też chciałbym podkreślić bardzo, że, że mimo, że nadal to pokutuje wśród ludzi, ta jednak mentalność osób dorosłych, rodziców zmienia się, tak? Generalnie w dwa tysiące trzynastym roku, tak historycznie patrząc i znowu tu sięgając do tych statystyk, trzydzieści cztery procent Polaków było zdania, że bicie dzieci nigdy nie powinno być stosowane. Tylko trzydzieści cztery procent. Hmm. Natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym drugim roku mówimy już o prawie sześćdziesięciu procentach osób dorosłych, które odrzuca całkowicie przemoc fizyczną jako metodę wychowawczą. Czyli można by powiedzieć, że rośnie ta skala potępienia kar cielesnych i ten wzmacnia się ten trend kształtowania takich bardziej empatycznych postaw wobec dzieci.
To z jednej strony, ale z drugiej cały czas docierają do nas i przecież my również przekazujemy naszym słuchaczom te informacje, no też ku przestrodze, ale no niezwykle bulwersujące i tragiczne, dotyczące, dotyczące takich skrajnych przypadków stosowania przemocy fizycznej wobec dzieci, które bardzo często mają skutek śmiertelny. To, to jak to ma się właśnie ta jedna dana, którą pan przedstawił przed chwilą, a te skrajne przypadki, o których my także informujemy naszych słuchaczy?
Tutaj trudno rzeczywiście tak jednoznacznie określić, dlaczego mimo tego wzrostu świadomości nadal mamy do czynienia z takimi przypadkami bardzo skrajnymi. Być może dlatego, że jako społeczeństwo nadal mamy zbyt mało empatii i zbyt słabo reagujemy. Ja tutaj też kolejne dane statystyczne przytoczę dotyczące świadków przemocy wobec dzieci. trzydzieści dziewięć procent badanych przyznaje się, że w ciągu ostatniego roku widziało rodzica, który stosuje karę fizyczną wobec dziecka, ale aż czterdzieści jeden procent świadków nie zareagowało w żaden sposób, kompletnie. Czyli mamy jednak tutaj problem taki nadal społeczny. Brak empatii, Brak zainteresowania się tym dzieckiem. Ja pamiętam z mojego dzieciństwa, mówiło się, że wszystkie dzieci są nasze. Natomiast teraz troszkę tak wygląda, jakby wszystkie dzieci były niczyje. Mała jest, mały jest, że tak powiem, procent osób rzeczywiście reagujących, nie wiem, na ulicy, w sklepie, tak, w przestrzeni publicznej na to, co dzieje się z dziećmi, na które rodzice często krzyczą. Są też zgłaszane przypadki do nas, również do fundacji, takiego bicia dzieci, tak, w przestrzeni publicznej. Pytają osoby, co robić, jak zareagować.
Hmm.
Pamiętajmy, że jeżeli chodzi o, powiedzmy, takie mniej drastyczne przypadki przemocy wobec dzieci, czyli ten taki klaps czy krzyczenie na dziecko gdzieś w przestrzeni publicznej, musimy zareagować, możemy to zrobić w sposób spokojny, nieemocjonalny, po to, żeby jakby nie jeszcze dodatkowo tej atmosfery negatywnej nakręcać, tak kolokwialnie to ujmę. Natomiast pamiętajmy o tym, że w przypadkach drastycznych, kiedy ta przemoc rzeczywiście jest bardzo silna i jesteśmy tego świadkami, powinniśmy, mamy obowiązek wręcz zawiadomić policję, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, czy w ogóle jakikolwiek ośrodek pomocy społecznej, to może być też gminny, kuratora sądowego, sąd.
Hmm.
I, i ja zawsze mówię, że jeżeli jesteśmy na przykład sąsiadami i słyszymy, że w najbliższej okolicy albo wiemy, że w najbliższej okolicy jakieś dziecko doświadcza przemocy, bardzo zachęcam do tego, żeby składać y, na przykład wniosek do sądu o wgląd w sytuację dziecka. Można to zrobić anonimowo. Można również anonimowo zgłosić na policję. Nie bójmy się tego, tak? Nawet jeżeli ta rodzina dostanie, zostanie im założona niebieska karta, to też nie jest żadne nieszczęście dla tej rodziny, dlatego że niebieska karta ma obowiązek wziąć jakby pod lupę sytuację w tym miejscu, w tej rodzinie, w tym mieszkaniu, po to, żeby w dłuższym okresie czasu weryfikować, czy tam to dziecko przypadkiem nie doznaje jakiegoś cięższego rodzaju przemocy.
Jaka jest odpowiedzialność instytucji w takim przypadku?
Tutaj z tą odpowiedzialnością instytucji jest różnie. Jakby nie ma, ja nie jestem prawnikiem, ale wydaje mi się, że nie ma jakichś prawnych uregulowań, co w przypadku, kiedy urzędnik nie zareaguje na takie zgłoszenie. Ja wiem, że ta świadomość wśród urzędników, wśród instytucji również się zmienia. Urzędnicy przechodzą szkolenie, szkolenie różnego typu, w tym też z aktualizacji różnego rodzaju ustaw. Tak będziemy mieli niedługo nowelizację ustawy Kamilka, będziemy mieli też nowelizację ustawy dotyczącej um, takich działań na przestępczość na tle seksualnym wobec małoletnich z dwa tysiące szesnastego roku. Natomiast też musimy pamiętać o tym, że jakby szkolenia, które ci urzędnicy powinni przechodzić, powinny być cykliczne. Na tych szkoleniach nie tylko powinno się przedstawiać teorię, ale również powinno się a, realizować tak zwane studia przypadków, czyli na jakimś wybranym konkretnym przypadku przeanalizować, co się wydarzyło, czego się, co, co się nie wydarzyło, co powinno się wydarzyć. I tutaj dobrym takim studium przypadku i zachęcam do tego, żeby przestudiować właśnie na przykład raport zespołu, który działa przy Ministerstwie Sprawiedliwości, zespołu do spraw analizy ciężkich śmiertelnych przypadków krzywdzenia dzieci, który opracował już pierwszy raport ze swojej działalności, raport dotyczący sprawy Kamilka z Częstochowy. Tam są wskazane konkretne zapisy, konkretne wskazówki dla instytucji różnych, tak, bo tam jest i wymieniona policja, i Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, i sądy, i kuratorzy, i asystenci rodziny, więc cały szereg osób, które, których zadaniem, obowiązkiem jest dbanie o dobro dziecka. Są tam konkretne wskazania, co, z czego zabrakło w tej sprawie konkretnej i co powinno być wprowadzone czy poddane większej, dogłębnej analizie już w tych konkretnych jednostkach.
Podejrzewam, że lektura tego dokumentu to jest wstrząsające doświadczenie, ale no ze względu na to, że, że wiemy, jak sprawa Kamilka się tragicznie zakończyła, ale może to, to będzie przejaw tego, że śmierć tego dziecka nie poszła na marne, bo, bo ten przykład, ten przypadek, to studium przypadku, o którym pan mówi, być może uczuli kogoś do tego stopnia, że, że dzięki temu uda się uratować jakieś inne małe życie.
Na to liczymy, dlatego też właśnie jesteśmy w pewnym sensie popularyzator, popularyzatorami tego, te, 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 tego raportu właśnie po to, żeby sięgać tam, zwłaszcza przez te osoby zaangażowane w taką pracę na rzecz bezpieczeństwa, prawa bezpieczeństwa dzieci, żeby jednak zagłębić się w ten raport. On nie jest długi, nie jest jakoś szczególnie drastyczny, dlatego że ja tutaj muszę zaznaczyć, że ta część tak zwana publiczna, ogólnie dostępna w przestrzeni medialnej raportu opublikowanego na stronach Ministerstwa Sprawiedliwości nie zawiera szczegółów. Ona jest bardzo mocno zanonimizowana, natomiast jakby zawiera konkretne wskazania właśnie dla tych jednostek. Oczywiście na tym raporcie mogą się wzorować również inne, nie, niekoniecznie z, z danego województwa, tak, tylko w całej Polsce. I jakby bazując na tych wskazówkach poprawiać te systemy przeciwdziałania przemocy wobec dzieci we własnym, na własnym podwórku, we własnym rejonie, regionie, województwie.
Panie prezesie, mówimy o prewencji, mówimy o zmianie świadomości, o tym, że coraz więcej osób w Polsce jednak deklaruje, że te kary cielesne wobec dzieci to już jest kompletny anachronizm, przeżytek i że nie powinno się ich stosować. Widać to w statystykach, ale jednocześnie widzimy, że takie przypadki, również te najbardziej drastyczne, cały czas się w naszym kraju zdarzają. Apelujemy o to, żeby reagować. No ale co z dziećmi, które doświadczają tego rodzaju przemocy? Pan też wspomniał na początku naszej rozmowy, że polskie prawo jest napisane w ten sposób, że bardziej chroni rodzinę, a mniej traktuje podmiotowo Samo dziecko. Co się z takim dzieckiem, które padło ofiarą przemocy w rodzinie właśnie się dzieje? Czy są miejsca, gdzie ono może szukać schronienia, bezpieczeństwa, pomocy? Znowu powołam się na ten raport Fundacji Dzieciom Zdążyć z Pomocą, która mówi o tym, że jedna trzecia ankietowanych uważa, że w przypadku przemocy fizycznej dziecko powinno być umieszczane poza rodziną. Czy są takie miejsca, gdzie te dzieci schronienia mogą szukać?
Tak, no to tutaj otwieramy troszeczkę taką puszkę Pandory pod tytułem Piecza zastępcza w Polsce. Hmm. Dlaczego mówię, że puszkę Pandory? Ponieważ kiedyś postanowiono, że Polska jako kraj bezpieczny, rodzinny, z korzeniami katolickimi powinien być krajem wolnym od domów dziecka. Czyli postawiono na rodziny zastępcze, takie jakby domowe ogniska, które mają zapewnić temu dziecku wyciągniętemu, wyjętemu, bo tak się fachowo nazywa wyjęcie, tak z, ze środowiska przemocowego, miałyby zastąpić te rodziny biologiczne, patologiczne czy te środowiska przemocowe bezpiecznym miejscem w, innej, w innym środowisku, w innej rodzinie. Tak? Stąd pomysł był na rodziny zastępcze, rodziny zastępcze zawodowe i rodziny zastępcze niezawodowe. No i zaczęto niestety likwidować bądź przestano rozwijać zaplecze w postaci placówek opiekuńczo-wychowawczych, bo kiedyś nazywało się to Dom Dziecka, obecnie nazywa się to placówka opiekuńczo-wychowawcza. No i cóż się stało? No niestety na wskutek dość dużych, istotnych różnic w funkcjonowaniu rodziny zastępczej a placówki opiekuńczo-wychowawczej nie ma zbyt wielu chętnych na zakładanie rodzin zastępczych. Ale też mamy zlikwidowane bądź nierozwijane domy dziecka, czyli te placówki opiekuńczo-wychowawcze. I idąc dalej, niestety okazuje się, że ponad tysiąc pięćset dzieci w tej chwili powinno być natychmiast zabezpieczone, wyjęte z tych środowisk przemocowych i umieszczone w pieczy zastępczej. I nie ma miejsca. Nie ma miejsca dla tych dzieci, więc te dzieci pozostają albo w tych środowiskach przemocowych, no albo gdzieś się zabiera te dzieci z tego środowiska przemocowego bezpośrednich biologicznych rodziców i umieszcza na przykład gdzieś obok w rodzinie zastępczej w postaci babci, dziadka, cioci, wujka. Niekoniecznie, ja oczywiście tutaj nie będę wchodził w szczegóły, ale niekoniecznie te środowiska są tak blisko tej rodziny biologicznej, tej, tego środowiska przemocowego, że te rodziny są wtedy bezpieczne, tak, bo te dzieci, te dzieci, przepraszam, są bezpieczne, bo te dzieci nadal gdzieś tam są narażone w pewnym sensie na kontaktach, na kontakty z, z tymi rodzicami przemocowymi. Więc Tutaj należałoby bardzo mocno jakby zadziałać dwutorowo. Mamy ustawę Kamilka, mamy tutaj rozwijaną wciąż ustawę o przeciwdziałaniu przemocy domowej. Być może niedługo powstanie jakaś specjalna jeszcze, specjalny akt prawny dotyczący samych dzieci, tak, bo wiem, że są takie przesłanki i trwają prace przygotowawcze na razie nad takim odrębnym aktem prawnym, który by obejmował tylko i wyłącznie zagadnienie przemocy wobec dzieci. Natomiast równolegle powinny iść prace związane z rozwojem placówek opiekuńczo-wychowawczych. Ja osobiście i my tutaj jako zarząd fundacji uważamy, że w każdej gminie powinien powstać przynajmniej jeden ośrodek interwencji kryzysowej, który będzie takim miejscem, oby on stał pusty, hmm. ale aby był gdzieś w pogotowiu i był takim miejscem, które pozwoli na zabezpieczenie, natychmiastowe zabezpieczenie dziecka do momentu wyjaśnienia sprawy, jeżeli jest podejrzenie jakiejkolwiek przemocy wobec tego dziecka.
Panie prezesie, to jeszcze na zakończenie naszej rozmowy poproszę pana o wskazanie skutków tej przemocy, tych kar cielesnych stosowanych, które zdarza się, że są stosowane wobec dzieci w Polsce. Jak takie dziecko, które przemocy jest poddawane, się rozwija fizycznie, psychicznie, społecznie? Jak to wpływa na później jego dorosłe życie, na, na budowanie relacji z innymi ludźmi?
No to jest na pewno bardzo duży uraz na psychice i ten uraz w wieku dorosłych, w wieku dorosłym może mieć różnego rodzaju konsekwencje. Tak, do, do najczęstszych konsekwencji, yy, które pozostają jakby, tak, to jest osłabienie poczucia bezpieczeństwa takiego człowieka, najpierw dziecka, potem osoby dorosłej, podważenie też zaufania, tak, do dorosłych. Yy, Zwiększa się również ryzyko problemów różnego rodzaju emocjonalnych, behawioralnych. Są z tych najbardziej oczywiście drastycznych przypadków, no, to są też podejmowane próby samobójcze, tak? Ja tutaj chciałem przytoczyć też taką, ta, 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 z tego rodzaju, może nie statystykę, ale jakby taki, taką informację, która też gdzieś powinna zarysować, jak, jak duży jest to problem. Doświadczenie przemocy ze strony bliskich, dorosłych zwiększa szanse podejmowania prób samobójczych aż trzykrotnie. W związku z czym jest to olbrzymi stres dla tego dziecka, a tak jak mówię, później tacy ludzie w dorosłości po pierwsze mogą, bo nie muszą przenosić te swoje doświadczenia z dzieciństwa na swoje rodziny, na swoje dzieci, czyli jakby to koło tej przemocy nakręca się, bo przenosimy je z pokolenia na pokolenie, nie radzą sobie w życiu, są wycofani, nie wiem, nie, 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 nie potrafią sobie na przykład znaleźć dobrej pracy, mają ograniczone kontakty z osobami, z rówieśnikami czy ze swoim otoczeniem, właśnie z uwagi na to, że są takimi osobami zalęknionymi, wycofanymi. Więc naprawdę Nie budując siły w naszych dzieciach, nie budując gdzieś tych pozytywnych emocji, pozytywnych wspomnień z dzieciństwa, wyrządzamy im straszną krzywdę, która będzie potem miała konsekwencje w przyszłości.
O czym w Polskim Radiu dwadzieścia cztery w Światowym Dniu Sprzeciwu wobec Bicia Dzieci przypominał pan Piotr Kucharczyk, prezes Fundacji To Ja Dziecko imienia Kamilka Mrozka z Częstochowy. Bardzo panu dziękuję za tę rozmowę.
Bardzo dziękuję.